Przyszedł czas na Ninjamona. Tak, przyszedł Zaz i jego statystyki są identyczne jak Vegimona, ale jego talia jest na zupełnie innym poziomie bycia niebezpieczna. Spójrzcie, ta talia nazywa się Switching Deck, switches quickly between levels R and C. Jeżeli będziecie to czytali, nie będziecie mieli pojęcia, o co chodzi. I teraz y, mówię, walka z Ninjamonem jest kompletnie nieprzewidywalna, może być albo bardzo łatwa, albo kompletnie niemożliwa. Facet ma y, nowy typ kart. Kojarzycie ten zegar, y, który pozwala mi przemienić się bez płacenia y, D P. On ma inne karty z tej serii, na przykład pozwalające mu digidevoluować, czyli zejście z C na R albo z U na C i w zamian podnieść swoje H P razy dwa do tego, co normalnie miał poziom C. Nie wiem, czy łapiecie. Ma szalone karty, może ewoluować C w C innego. Szok po prostu, naprawdę coś świetnego. Bardzo fajna talia. Jest parę kart, które bym na pewno chciał z jego talii użyć. O, macie jedną z nich na przykład. O, nie, ten, nie, nie przemieni się. Potrzebuję trzydzieści, żeby zmienić się w Ninjamona. Jak widzimy, karta jest dosyć, dosyć krucha, sześćset pięćdziesiąt na czterysta czterdzieści ataku. O, spadnij o jeden poziom w dół, a jeżeli się uda, podwójne H P. Czyli gdy uda mu się digiewoluować i potem użyć tego, ta postać miałaby tysiąc czterysta H P w pierwszej turze. Wow. <laughs> To jest tylko cud, że trafiliśmy na Lekmona, który tylko daje dwadzieścia, bo po prostu w jego talii większość ma na trzydzieści, więc mieliśmy czyste szczęście. Ale dobra, dos-, dosyć o tym. Yy, cóż, Gotsumona trzeba pokonać. Widzę, że mamy kółko, więc do-, dorzucimy kółko i rozwalimy go w pierwszej turze. Wiecie, spokojnie, standardowo. O, on użył jeszcze X-a, więc nie mam za bardzo czego się bać. Nie mam pojęcia, czemu użył X-a. Tak, Gotsumon wygląda ide-, identycznie jak, y, mój... Jak on się nazywa? Zapomniałem już, ale widzieliście go w poprzednim odcinku, ten Ultimate. O, widać, ataki ma naprawdę świetne. Chyba nawet lepszy niż mój. Czas na odrobinę Pepper Breath. Pieprzowy ten. Pieprzowy oddech, ogień. Wow. Spójrzcie na niego, spójrzcie, jaki on jest świetny. Zobaczcie, on teraz dopiero zaczyna rozgrzewkę. Bo ten Gotsumon to nawet nie była rozgrzewka. To było śniadanie. Dobra, jeden zero dla nas i w nagrodę przemieniamy się w Red Vegiemona. Odrobina więcej ataku, zdecydowanie więcej H P. Coś słodkiego.
O, widać, chłopak ma trochę pecha, ale zobaczymy, zobaczymy, czy podejmie się tego. Zmieni się i zostanie, czy... A, widzicie, nie został. Mm, dobra. Spójrzcie na niego, spójrzcie na mojego Red Vegiemona. Widzicie jego atak X? Rest. Idzie spać, nic nie robi, nic mu to nie daje i zero ataku. Gdybym wygrywał naprawdę konkretnie, jeżeli będę wygrywać, spróbuję tego ataku, bo chcę zobaczyć, jak to cholerstwo wygląda. Co on wtedy robi. Ym, obaj używają kółka, czy mi to jest potrzebne? Nie, w następnej turze to może być potrzebne, jak będzie mógł mi zagrozić y, X-em i first atakiem. O, na przykład teraz użył. Nie wiem po co. I tak pierwszy atakuje. Idiota. Mówię, to mnie trochę denerwowało w grze na P S X-a, że czasami podejmował naprawdę idiotyczne decyzje komputer, konsola. Wiecie, atakował niepotrzebnymi naprawdę atakami, chociaż później jest zdecydowanie trudniej i są wyzwania, szczególnie pewien pojedynek z pewną postacią, o której dowiecie się dużo później, ale na razie to nawet nie jest wyzwanie, to jest po prostu obraza. O wow, spójrzcie na to. Huh. Ktoś tu chce, żebyśmy cały czas byli ultimatem. No trudno, jeżeli chcą, co możemy im zrobić? Yy, cóż, Cosmic Flash, Falling Stara zrobimy za czterysta. Czemu nie? Cóż mamy do roboty? Chyba że podniesie sobie H P. Nie, nie podniesie. Ani nie może teraz, bo to jest w yy, stadium ewolucji. Dobra, i zapewnimy, że... A, no tak. Yy... I zapewnimy sobie pierwszy atak, żeby nie mógł X-em nas zaskoczyć. O, nie użył nawet X-a. Tak czy inaczej, Ninjamon, siadaj na ławce, stary, nie masz nawet szans. On nawet niczym się nie różni, spójrzcie na, spójrzcie na mojego tego. Niczym się nie różni od, od Gotsumona, tego zielonego. Tak patrzę nawet, żeby kolorystycznie widzieć tego jakiegoś, nie wiem, czerwonego czy coś. Nic, zero. A, szkoda trochę. Chciałem zobaczyć, jak walczą, żeby może było widać jakieś, wiecie, różnice. Dobra, co my tu mamy? Nic. Wygraliśmy. Chyba prawie. Tak, wygraliśmy. Ponieważ mógłby nam obniżyć kółko do zera, ale użyjemy tego i będę miał zapewnione, że obaj użyjemy kółka. A to oznacza, że nie użyje X-a, a to oznacza, że będzie miał w dupę. Wow, ale całkiem nieźle w dupę. Oh well. Słuchajcie, spójrzcie na to, co on mi może zrobić. Uwielbiałem Tentomona w serialu, był naprawdę fajny, był mądry, ale nie w taki sposób, że wiecie, zjadał wszystkich czy coś, że zawsze wszystko wiedział. On się uczył, ale był taką przyjemną, fajnie wykonaną, mądrą postacią. Polecam każdemu serial Digimon, jeżeli będziecie mieli okazję rzucić okiem i uchem, bo nawet z polskim dubbingiem na Fox Kids to była jedna z lepszych rzeczy, jakie leciały w telewizji. Gdy... Właśnie, kiedy to leciało?
Gdy ja chodziłem do podstawówki czy do gimnazjum? Już do podstawówki prawdopodobnie. Nie wiem, zawsze oglądałem jakieś animacje i właśnie nie pamiętam, kiedy Digimony weszły. Tak znaczy, jeżeli chodzi o Ninjamona, dostał w tyłek, sorry stary. Może lepiej radzić sobie, wiesz, z rzucaniem shurikenami, czy tam co robią ninja teraz, czytaniem Naruto, niż z walką w karty. O, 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 nowa karta Candlemon. Yy, niskie H P, wysoki atak na poziomie Agumona, kontra na tym poziomie, na, wiecie, jako rookie, to jest naprawdę fajna sprawa. I podnosi X o dwieście. Ale czemu nie? Wrzucę go, jasne. Nie miałem go jeszcze, więc chętnie go zaproszę do talii. Chyba że już miałem Candlemona. Nie, nie miałem. Widzicie, kręci mi się wszystko, taki już jestem. Trzymam teraz trochę dalej mikrofon od siebie. Słyszałem, że wszystkie te P, D i tak dalej, inaczej, wiecie, są trudności z... źle są nagrywane, jeżeli jest za blisko mikrofon.
Oh no, I can't believe this. I see you have trained very hard. The student has become the teacher. Hi, sensei. I'll train even harder from now on. Next time I'll defeat you with my shurikens.
Naprawdę łatwiej by się to czytało, gdyby nie miał pół ekranu zasłonięte przez mikrofon, który przede mną stoi. Seriously. Ale yy, myślałem właśnie, że to wszystko.
I wait for you at Battle Cafe. Dobrze, Ninjamon, żegnaj.